Dzień dobry, witam wszystkie byki. To jest czytanie dla Was na czerwiec 2020 roku. Czytanie jest nie tylko dla byków słonecznych, chociaż pewnie głównie dla Was, dla osób, które mają słońce w byku, ale też polecam sprawdzić sobie, gdzie mamy inne ważne aspekty horoskopu, czyli na przykład planety osobiste i ascendent, i zobaczyć również te znaki, w których mamy właśnie te aspekty. Czytanie jest ogólne, czyli bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Pamiętajcie, że to są energie, które tutaj pokazują się, zachęcając, żeby z nimi pracować. Natomiast nie ma takiego obowiązku, tak? To nie jest wyrocznia, to są tylko przyjacielskie wskazówki. Jeżeli potrzebujecie indywidualnego czytania tylko i wyłącznie dla siebie, to zapraszam Was do mnie na maila helixatar@gmail.com, tutaj i w opisie tego filmu również ten mail znajdziecie. Czytanie jest dla Waszego najwyższego dobra. No to zobaczmy, co tam dla byków w czerwcu się szykuje. Co byki powinny wiedzieć, czego się spodziewać, z czym byki mogą pracować w tym miesiącu. To Wy, 7 mieczy. Najpierw rozłożę karty, potem będę opowiadać. Co tu widzę? Co odchodzi? Słońce. Co przychodzi? Wieża. Co Wam sprzyja lub kto? 3 denary, czy też 3 pentakle. Co odchodzi, z czym nie jest Wam po drodze? Co Wam nie sprzyja? 4 miecze. Co Wam przyświeca? Jaki jest główny cel tego, co się dzieje? Kolejna siódemka, 7 buław. Jakie są głębokie podwaliny tego, co w tej chwili się dzieje? 10 denarów. Co robić? 5 denarów. Czego nie robić? As denarów. Dużo denarów. Tu mamy taki. Jeszcze jedna karta. W jaki sposób mogę przyczynić się do najwyższego dobra? Jak mogę najlepiej realizować swój dar dla świata? Tu mam 3 buławy. Mam ochotę jeszcze wyciągnąć coś do tej piątki denarów. Czemu ona się tutaj pokazała? Co ona nam chce powiedzieć?
Król denarów. Jeszcze. Niewątpliwie chodzi o sprawy materialne, rzeczywistość materialną, pieniądze, pracę, czas. To, co wartościowe. Cztery kielichy. Jeszcze jedna karta z talii Anioły Obfitości dla byka na ten czas. Obfitość jest tutaj ważnym tematem moim zdaniem. Ją sobie wyjmiemy na końcu. Wyciągam wszystkim kartę na obfitość, dlatego że mamy Wenus w retrogradacji. Te sprawy związane z pieniędzmi, z innymi ludźmi są istotne. Co tu się dzieje? Moim zdaniem jest tu pokazana dość charakterystyczna sytuacja, taka nie do pomylenia z czym innym. To jest tu i teraz wasze. Siedem mieczy, czyli jesteście w sytuacji, kiedy zastanawiacie się, co zrobić, jak sprytnie wyjść z jakiejś sytuacji, być może tylnymi drzwiami, być może nie załatwiając czegoś wprost. Wydaje wam się, że jest to możliwe, że można jeszcze wrócić do tego słońca. W ogóle tutaj mam wrażenie takiego czasu spokoju, czasu szczęścia, jasności, klarowności, efektywnego działania. I wy macie nadzieję, że można do tego jeszcze wrócić, nie mierząc się z jakimś problemem. Tutaj mamy dwa miecze, które symbolizują decyzję. I wy tej decyzji nie chcecie podjąć, nie chcecie postawić sprawy na ostrzu noża. Moim zdaniem nie da się tego nie zrobić. Tak tutaj sugerują te karty, że trzeba będzie zrobić coś trudnego. Mam wrażenie, że dotyczy to waszej pozycji, właśnie materialnej, zawodowej, finansowej. Może być tak, że musicie komuś coś odmówić, ale chcecie się wycofać z czegoś, żeby nie narobić problemów, żeby ktoś się nie obraził, żeby kogoś nie urazić. Ale zobaczcie, tu się dzieje wieża. I wieża to jest taki spust energii. Dziejący się w sposób nieprzewidziany, nieplanowany, niekontrolowany. Niekontrolowany. Więc to, co wam się wydaje, że jest opłacalne i że da się kontrolować, okaże się niekontrolowane.
Jakby nie da się tego obejść, mam wrażenie, tego walnięcia jakiegoś, tego mocnego zaznaczenia, tego odcięcia, powiedzenia nie. To i tak przyjdzie. Tak? Zawsze powtarzam, żeby nie bać się wieży. Akurat teraz sobie dużo czytam o tarocie marsylskim, uczę się i wczoraj właśnie wyciągnęłam kartę wieży. To Wam przeczytam, jakie tutaj są słowa kluczowe, bo chcę trochę odczarować ten mit wieży jako karty wielkiego nieszczęścia, tak? Popatrzcie sobie, tu się sypie konfetti z nieba. Czy to jest wielkie nieszczęście? Fakt, że wieża nazywa się tutaj La Maison Dieu, czyli Dom Boży, tak? Ale jakie są jej znaczenia? Świątynia, konstrukcja, radość, przepełnianie się, a też szok oczywiście, wyraz, tak, ekspresja, celebrowanie, taniec, odkorkować, otworzenie, przeniesienie domu, wybuch. To nie są złe znaczenia. <laughs> Tutaj to nie jest tak, że to jest ciemna karta. To jest karta wielkiej, wybuchającej, no właśnie, energii. Czy to będzie radość, czy to będzie coś innego, ale jednak jest to wybuch energii, która owszem może coś zniszczyć, ona ma w sobie komponent niszczący, ale ma w sobie też komponent uwolnienia, który jest tutaj moim zdaniem najważniejszy. Więc ta energia się uwolni. Czy tego chcecie, czy nie. Wy chcecie na paluszkach się wycofać z tego, ale ta energia się uwolni się i tak, nie? Dlaczego wy tak chcecie? Dlaczego tak się dzieje? Co wam przyświeca? No tu jest obrona czegoś ważnego dla mnie, tak? Czyli jest jakaś granica, której nie chcecie, żeby ktoś przekroczył. I do tej pory mieliście z tym spokój, ale ten spokój w tej chwili właśnie się kończy. I tutaj trzeba stanąć twardo po swojej stronie, powiedzieć nie. To jest wyraz konkurencji tutaj. Siedem buław to jest taka karta, w której tak pokazujemy swoją siłę, swoją odwagę. To wam przyświeca, że muszę dać opór jakiemuś naporowi z kolei, tak? I myślę, że próbujecie dać ten opór w taki sposób właśnie nie wprost, tylnymi drzwiami, jakoś tam, ale to wyjdzie na jaw. I tak, ten konflikt, który tutaj ma miejsce. O co tu chodzi? Chodzi o pieniądze. Chodzi o pieniądze, chodzi o rodzinę, chodzi o pracę, chodzi o system, w którym jesteście bezpieczni, system, który was zabezpiecza, który wy też po części zabezpieczacie. Chodzi o coś wypracowanego przez długi czas, o coś dużej wartości, tak? Wy, przypuszczam, że stajecie tutaj w obronie czegoś ważnego dla was, jakiejś wartości, tak?
Tu pokazał się król denarów, taki strażnik tego ogniska. Tak jakbyście wy byli w takiej pozycji, że możecie udzielić tego dobra komuś, ale macie go nie udzielać. I to jest tutaj chyba strasznie ważne, mam wrażenie. Dlatego pytałam o to 5 denarów, co robić. Tu jest pokazany brak. Jest pokazane trudne rozwiązanie. Jest pokazane wycofanie dóbr, wycofanie obfitości. Mam wrażenie, że to dotyczy kogoś. Ale że to wy macie komuś powiedzieć, nie, nie dam ci tych pieniędzy. Albo nie dam ci tego czasu, tak? Nie dam ci tej pracy. Ale może też być tak, że to wy macie o to nie prosić. Tak też może być. Myślę, że w mniejszej ilości przypadków. Że macie się nie płaszczyć przed kimś. Bo to i tak nic nie da. Ale bardziej skłaniam się ku temu, że to wy jesteście w roli dysponenta tego dobra, tego dobra i tego dobra, którego macie nie dawać. To może też znaczyć, nie dawaj kolejnej szansy komuś, tak? Nie inwestuj w coś. Wręcz jakbym miała powiedzieć tak jednym zdaniem, to bym powiedziała, bądź skąpy. Nie dawaj. Wstrzymaj się. Pilnuj swoich pieniędzy. Trzymaj je przy sobie. Cztery kielichy oznaczają rozczarowanie. Tak? Tu mamy postawę zamkniętą wobec jakiejś propozycji. Dlatego myślę, że tu chodzi o kogoś, kto coś chce. I teraz pytanie, czy to jesteście wy, czy to jest ktoś, kto chce coś od was? Moim zdaniem bardziej ktoś chce coś od was i wy macie powiedzieć nie. Ale może też być tak, że to wy macie do wyboru iść po prośbie, czy nie iść. Mam wrażenie, że w takim kontekście, gdyby to tak miało być, że idziecie do kogoś błagać o coś, tak? To to jest trochę zdrada samego siebie i dlatego jest tak trudno to zrobić. Nie? <laughs> Dobra mina do złej gry tu jest. Że może jak pójdę pod włos, znaczy może jak kogoś pogłaskam, tak, to ten ktoś tam coś mi da, nie wiem, zapomni o czymś.
Tak, może jakoś się wślizgnę, to jest taka śliska energia w takim wypadku i myślę, że tak naprawdę wcale nie chcecie tego robić, ale na przykład czujecie się zmuszeni, bo nie wiem, rodzina jest w potrzebie albo coś w tym stylu. Karty to odradzają. Karty mówią, z czym ci jest po drodze, z pracą, z własną pracą na wysokim poziomie, nie z chodzeniem po prośbie, tak? Jeżeli to wy jesteście tą osobą, tym dysponentem, to naprawdę skupcie się na własnej pracy, współpracy. Jeżeli już jest jakaś oferta i ktoś czegoś od was chce, to niech ta osoba też ma w to wkład, tak? I w tym sensie, niech to będzie współpraca, za którą możecie zapłacić, a nie, że po prostu ktoś przychodzi i coś chce od was, bo wtedy należy powiedzieć nie. To jest tutaj bardzo wyraźne. Nie dawać tej kasy. Nie zaczynać czegoś od nowa. Myślę, że w wielu przypadkach to jest ktoś, kto wraca. Ktoś, kto kiedyś już nadużył waszego zaufania. I teraz macie się na baczności i słusznie wobec tej osoby. Ta osoba może prosić o kolejną szansę. Jeśli to jest pierwszy raz, to możecie dać, tak? Bo zawsze jedną szansę warto dać, ale jeżeli to jest któryś raz, to nie. Nie, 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 nie. Bo to znaczy, że ktoś się nic nie nauczył, tak? A i tak jest tutaj duże prawdopodobieństwo takiego spustu, tak? Energii, jakiegoś wyładowania energetycznego. Czyli pracujcie, nie odpoczywajcie, nie leżcie do góry brzuchem. To nie jest czas, z tym nie jest wam po drodze. To nie jest czas na pokój. To też może znaczyć nie odkładaj swojej broni, bo na przykład ten ktoś może być natarczywy, stosować wobec siebie jakąś dźwignię. To nie jest czas na pokojowe rozwiązania. Tu jest czas na pracę i myślę, że wasza postawa jest jednak bardziej bojowa, tak? Nie po drodze z tymi czterema mieczami. No, ciekawe. Możecie mi napisać potem, jak to się w waszym wypadku rozegrało, bo oczywiście te energie mogą działać w różne strony, tak? Możecie być na jednej albo na drugiej pozycji, a może jeszcze w jakiś sposób ta energia się może rozegrać. Mam ochotę jeszcze jedną kartę wyciągnąć tutaj, do tej wieży. Pustelnik. Prawda wyjdzie na jaw, mam wrażenie, i tak. Niezależnie od tego, jak ktoś coś tutaj próbuje ukryć, prawda wyjdzie na jaw. I im bardziej ktoś będzie zamykać oczy, żeby tej prawdy nie widzieć, tym gwałtowniej ona się wyzwoli.
Nie da się ukryć, może inaczej, coś daje się ukryć tutaj tylko chwilowo, tak? Bo tu mamy słońce, ale to długo nie wytrzyma. To zostanie oświetlone, to zostanie wydobyte, to zostanie wyzwolone. Prędzej czy później. Nie ma co udawać, nie ma co robić dobrej miny do złej gry. Naprawdę, to szkoda czasu. O! Dobrze mówię, bo arcykapłanka jest na spodzie. <laughs> Jak możecie najlepiej przyczynić się do dobra świata? Poprzez trzy buławy. Tu znowu mamy ten aspekt taki trochę wspólnotowy, bo trójka, Bóg Trojcu lubit, czyli Bóg lubi trójki. Trójka jest zawsze twórczą energią, która często mówi o współdziałaniu, współtworzeniu. Tutaj chodzi o wizję, o to, żeby mieć optymistyczną wizję przyszłości, o to, żeby przyciągać do siebie rzeczy, których pragniemy, żeby wyglądać najlepszego. I też koresponduje to z tą trójką tutaj. Myślę, że chodzi o to, żeby pracować bez przystanków, bez wytchnienia, bez zastanawiania się, tak? Bez wątpliwości patrzeć w przyszłość. I uważać na to, co przyciągacie, nie? Takim myśleniem, takim wyglądaniem. Co jest od aniołów tutaj? Dosyć narzekania, mówią. <laughs> Narzekania są afirmacją, czyli takim potwierdzeniem winy, poczucia winy, które nigdy nie jest prawdą, jeżeli, z duchowego punktu widzenia. Przywróć sobie z powrotem daną ci od Boga, czy też od Wszechświata, kiedy się urodziłaś, urodziłeś, tą moc, afirmując, że masz obfitość wyborów i że masz wolność. Tak, że nie jesteś do niczego zmuszana, zmuszany. Ze zwiększoną pewnością siebie i asertywnością patrz, jak te pozytywne afirmacje kwitną w rzeczywistości. To bardzo ładnie tutaj współdziała z tymi trzema buławami. Myślę, że nie przez przypadek jest mowa o asertywności i pewności. Nie jesteście skazani na to, żeby się dzielić, żeby dawać, mimo że nie chcecie dawać. Żeby wchodzić w coś, mimo że nie chcecie w to wchodzić. Tak? Możecie powiedzieć nie.
Możecie powiedzieć tak swojej obfitości, swojemu dobrobytowi. A odrzucić to, co jest tego zaprzeczeniem, nawet jeżeli jawi się to chwilowo jako oferta warta rozważenia, ale zważcie, od kogo pochodzi, tak? Czy jest zgodna z waszymi wartościami? I czy wasze działania są zgodne z waszymi wartościami? To jest najważniejsze przy siedmiu mieczach zawsze. Zadaj sobie pytanie, czy nie przekraczasz własnych granic. Tych takich dobrze postawionych, bo niektóre własne granice należy przekraczać, ale tu chodzi o tą granicę wartości. Czy nie naginasz własnej wartości, czy wręcz nie łamiesz własnej wartości, czy nie zdradzasz sama siebie, sam siebie. To jest tutaj kluczowe. Ok? Bardzo Was zachęcam, żebyście mi pod koniec miesiąca napisali, jak to się rozegrało u Was, bo to jest bardzo ciekawe rozdanie, <laughs> to co się tutaj pojawiło. Życzę Wam, żeby to był piękny miesiąc, pełen dobrych decyzji, pełen jasności i przenikliwości. Wydaje mi się, że przenikliwość jest tutaj potrzebna. Bardzo Wam jej życzę. Bądźcie po prostu szczęśliwi, szczęśliwe. Życzę Wam też dużo zdrowia i wszystkiego dobrego. Pa, pa!